Siemaneczko, witamy Was we Farming Simulator dwa tysiące piętnaście z nowej serii na mapie Holzhausen. Dzisiaj z nami jest Marcin <clears throat> i będziemy zaczynać naszą serię na mapie Holzhausen.
Siemaneczko.
Dobra, to zaczynamy. No to dzisiaj mamy tak, idziemy chyba, ja będę kosił szesnastkę, a ty siej siedem.
No ci przyczepę, przyczepę ci najpierw zawiozę.
Dobra, sobie kombajn odpalę. Dlaczego na mapie Holzhausen? Ponieważ <clears throat> mapa mi się bardzo spodobała, więc dlaczego nie zagrać? Właśnie tutaj zamknę bramę.
I zapraszamy na Facebooka.
Dokładnie. Dziękuję też moi widzowie, że wybiło aż siedemset cztery subskrypcje, czy sześć już jest na moim kanale, więc naprawdę to jest wielka motywacja, żeby nagrywać dalsze odcinki. <clears throat> Dobra, to tak jadę na pole.
A ja pozdrawiam Dawida Kurzawa, bo miał,
Serdecznie po-, też serdecznie pozdrawiam.
prosił mnie o to, to dlaczego nie?
Za darmo.
Zawsze dwie sekundy odcinka jest co gadać.
No. Tak.
A dzisiaj nie mam lagów, więc proszę.
U pierwszeństwa ustąpiłeś.
A czego? Ty bardziej z taką drogą główną jechałeś. Chyba.
Wczoraj nagrywaliśmy, ale coś nam nie poszło. Nagrywam teraz z nowym programem Action, więc nie zgrzeszę. I teraz no nic nie powinno wywalać z gry moim zdaniem już.
Ja ci tutaj stawiam przyczepę.
Dobra. Dobra, to ja jadę. Ty tam dokończysz. Dokończ. Dzisiaj na siedemnastce możemy siać pszenicę, tylko uzupełnij sobie siewnik. <clears throat> Sorki.
Yy, dobra, jak nie zapomnę.
Nie zapomnij się, bój żaby. <laughs> Jak zapomnisz, no to nie wiem. No Action jest mm, lepszy, ci powiem. Niż te wszystkie, niż te wszystkie programy Fraps i tak dalej.
Ja zbytnio się nie znam na to.
Mm, nie wiem, ale <clears throat> sorki. Jeśli mnie wywali z gry, no to nie wiem. A jak mnie nie wywali, to znaczy, że Action trochę jest lepszy.
I, a maszyny będziemy wypożyczać, czy nie?
Będziemy, będziemy.
Tylko takie wielkie, nie takie...
Nie, nie.
Takie do stu pięćdziesięciu koni.
No, żeby taki Ursusa tego, wiesz, który... Tym, co jeździsz.
No.
Nie, ty nie masz Ursusa.
I on y, Deutz Fahr.
No, to i to nie. Te lepsze takie maszyny, żeby do, powiedzmy, do trawy, coś w tym stylu. Żeby było.
Ale też tak zbytnio nie będziemy wypożyczać chyba. Tak dużo.
Nie, bo to trochę.
Ale dzisiaj jest na serio lepiej niż ten. Bo to też mody, no to też trochę tak.
No, troszkę musi lamić.
No.
Live, jak tam po live'ie, oceniajcie. Mówię po live'ie, ponieważ my to nagramy przed live'em.
W sumie.
To jest jakby taka rozgrzewka.
Tak. Ja se, dobra. Już jestem.
Dobra.
Podmyszkę sobie podłożyłem.
To gites. I co tam robisz?
Tym razem e, uzupełniamy siewnik.
Mm. Teraz dopiero, bo mi jeszcze kasa nie leciała.
A serio nic z tym w tle nie słyszysz?
Nie.
Serio, serio?
No serio.
Człowieku, ja siedzę w słuchawkach i słyszę.
No nie.
Masakra. Zachciało mi im się salę robić.
To tak, dobra. <clears throat>
Sianie to skończymy chyba poza odcinkiem, jak się nie skończy.
No, to też, żeby nie zanudzać was dużo. Trochę takie nudziarskie jest, wam powiem.
No potem jak będą duże maszyny, to...
Raz, dwa będzie szło. Seria będzie spełniona około pięćdziesiąt odcinków, więc czekajcie. Tak, tak, tak.
Pszenicę, tak? Okej.
Wczoraj takie lagi, że trzech Marcinów było na naszej mapie.
Siedziałem w traktorze, szłem i w kombajnie.
Tak.
Można, można. Ale ściąga tego traktora masakra. A czekaj.
Obciążnik masz?
Mam, ale go chyba trzeba opuścić. Coś tak mi się wydaje. No i chyba... A masakra. Dobra, damy radę.
Ja tu sobie już pierwszy raz okrążyłem i sobie wysypię.
A ja już pierwszy pasek jadę.
Tak.
No. Szybciej niż wczoraj.
No. Wiadomo.
Ale też tutaj jakichś takich wielkich maszyn to nie potrzeba zbytnio.
Na trzydziestkę trzeba.
No, w sumie. Ale to musimy, musi ktoś z nami nagrywać wtedy. Jak będziemy tam to kosić.
Ten twój kolega, co mieliśmy z nim nagrywać, ale coś mu tam nie idzie. Mik.
Ale on też nie ma takiego dobrego mikrofonu.
<clears throat> Bo w tamtych odcinkach się trochę mikrofon szumiał, wiesz? A teraz już się tak nie szumi.
No bo jest inny.
To jest też duży plus, jakby tak popatrzeć z niej z perspektywy.
Tam u niego to bardziej laptopa słychać niż jego.
Ha.
U ciebie tylko słychać lap- laptopa jak ten, jak wchodzisz do gry. Bo to płyta rusza chyba, nie?
No. To tak.
Ale zauważyłem chyba, że tu się nie da na tej mapie ustawić pracownika. Da się?
Da się.
Ale w sumie to on by tu sobie nie poradził na tych polach.
Mi się, mi się da. Nie, bo to jest więcej do kręcenia.
No i fajnie.
No. E, w następnym odcinku postaramy się zarobić jakoś troszkę pieniędzy za ten rzepak.
Jeszcze mamy w silosach, to możemy sprzedać następnym.
I no. Będzie robota na następny odcinek.
No i, na, i kupimy sobie traktor może. Jaka?
Ale wiesz jaka robota?
Już?
Kostki może.
Nie za szybko?
No to ale jak tam będzie pszenica tej siedemnastej,
No to na odcinku to skosisz. No to ty możesz...
to tak. Ty będziesz, ty, ty możesz kosić, a mogę kostki robić.
No albo wywozić, ale nie ma traktora do kostek robienia. Takiego dobrego. W sumie te okrągłe to mniej potrzeba tych mocy.
No to też prawda.
Potrzeba.
Ale powiem ci, że teraz ten Action mnie troszkę za ten. Dobry jest, bo mi ani gry mi nie laguje, chłopie.
No,
A nie lago, tylko czasem mi lagowało grę.
na, nawet ja to czuję teraz.
A tak to mi nie lagowało. I mniej niż chłopie, bo czasem nagranie takie jak teraz czterdzieści giga zajmowało. I tak to około pięć giga.
To nagrywamy dwadzieścia pięć minut.
I po pomniejszeniu będzie mniej. dwadzieścia. Muszę, nie, bo sorki, muszę bo ogarnąć, muszę go jeszcze ogarnąć do końca.
Dawaj dwadzieścia, dwadzieścia pięć, zrobimy specjal.
<clears throat> Tylko do końca nie.
Ala.
Nie, no nie, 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 nie. Nie, zobaczymy jak to będzie. Bo jak będzie mniej, no to wiadomo, że będą dłuższe odcinki.
A ile mamy ten minut?
Tak, to tak, trzy minuty na pewno do przodu. osiem, no.
A mi się myli mi się ten przód, tył trochę na tej spacji.
No bo... No ale...
No mów, coś tam chciałeś powiedzieć. A nie pykło.
Nic. Ten, bo tu mam sześć minut, no to trzy minuty do przodu liczę, bo tam dałem sobie za późno stopę, więc... A to jest fajne w Actionie, że jak masz pełną wersję Actiona, to nie masz tego paska, co tam ci y, pisze Action, coś tam, coś tam.
Ile, ma, ile tam jest pełna przyczepa, czy nie?
Nie, spokojnie tam.
Ja już, no tak, tym największym siewnikiem to byś raz przejechał, to ja tyle zasiałem.
No.
No to może to zasiejemy poza odcinkiem, nie? I ty tam skosisz. Yy. No to na następny to ty będziesz kosił siedem, albo ja będę kosił, a ty możesz kultywować szesnastkę.
I będzie robota na następna. No.
Ale zaraz się może zamienimy, nie?
No, dobra robota.
Trochę.
Możemy za chwilę.
Serio nic nie słyszysz u mnie?
Teraz coś troszkę słyszę, ale to tak dużo, nie?
Aha.
Teraz już nie.
<clears throat> To jak ja mówię.
Teraz. Jakby ktoś... Nie, jakby ktoś wiercił.
No, no takie coś. Ale to efekty specjalne. Tylko u nas.
Tak. Czekamy jeszcze na Adamka odpowiedź, żeby Adamek nam odpowiedział. Prawdopodobnie z nim będziemy nagrywać, więc czekajcie, czekajcie. Bo zaakceptował nasze zaproszenie, więc...
Zaakceptował? Serio?
No. Mówiłem ci.
Chłopie, jak ja nie wiem, czy ja wczoraj robiłem. No to to, to pamiętam.
Wczoraj się logowało strasznie.
Ale siewniku już mam osiemdziesiąt cztery procent. O, tak.
Nie, no dobra, nie, nie każdy robi na tym odcinku swoją robotę.
No to dobra, spoko.
Następnym się zamienimy, ja będę, powiedzmy, że tutaj kultywatorował, a ty będziesz...
Kombajn.
I się wypożyczy ten większy kultywator, bo to tym małym to nic nie zrobimy tutaj.
A ja muszę małe.
Pożyczyłbym ci.
Nie.
Mamy hajs.
Nie, tym siewnik gorzej jest kultywator. Ale też kultywator nie aż taki wielki.
Nie, kupię ten taki troszkę mniejszy.
A już patrzę, to są, dobra.
<clears throat> Bo jest ten największy taki, ten niebieski, wiesz, który.
No taki za osiemnaście tysięcy tu jest fajny.
Dokładnie, no. No i ten to, to jest duży, chłopie.
To za osiemnaście tysięcy to my zarobimy na niego na następny odcinek. Już mamy prawie.
No.
O- On osiemnaście kosztuje?
Tak, żeby był twój. Ten większy od tego niebieskiego, nie? Bo takie wielkie też nie.
To spokojnie zarobię na tym rzepaku.
A ile masz kasy teraz? No i jeszcze mamy w silosach, wióry mamy.
dziesięć koła. A no tak, są w silosach, no to chłopie, hajsu będzie ściął.
A, a wiesz, gdzie się tu sprzedaje te e, wióry? Nie, piszcie w komentarzach, jak ten, wiecie.
Nie, właśnie, nie ogarnąłem, a ty wiesz? Mama może, nie wiem, czekaj. Hmm. Głuchuna trzeba zobaczyć.
Jeszcze nie sprzedałem.
Nie, a tu czekaj. Mi się, mi się, nie, czekaj, mi się zdaje, że to jest bioelektrownia.
No w sumie.
To jest tam, mm, to jest takie tam centrum, pełno tego tam jest.
A no, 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 no.
Widzisz to? Tam się bio, to tam się pewnie to sprzedaje, bo w, na tej mapie oryginalnej to tam się sprzedaje tutaj w elektrowni bio.
Ale ta mapa mi się zajebiście podoba. Wszystko dobrze, że krowy są blisko, nie?
No fajne jest. No to jest fajne.
Szczerze, ja w trzynastce to, tą mapę to ja tak sobie pamiętam, ale tak trochę, nie pamiętam tak dokładnie. W trzynastce tą.
To? Była trzynastka do tej mapy?
Nie, no trzynastka tak w ogóle oryginalna.
Aha. Ja ten. Ja grałem na trzynastce na łodygową.
Ale ja grałem na oryginalnej. W ogóle modów nie ściągałem. Bo wtedy jeszcze miałem ten do dupy internet.
Chłopie, ja wiesz, ile modów mam w tej. Nie miałem dużo modów. Łodzie, jadę. Dużo miałem modów w czternastce.
Ale ten, jak, jak się ten...
Znaczy w trzynastce, sorry.
E, jak się nie używa tego moda, to lepiej go usunąć, zawsze będzie lżej.
No, bo czternastkę kompletnie spieprzyli.
No. To była masakra. Nawet nie kupowałem, pożyczyłem od kolegi, ale zaraz...
Tak. Ale czek, ale to czekaj, to, to nie był symu, to był, to nie był farm, to był symulator.
Nie, symulator to jest to i to, tylko tam jest... Na tym, co my gramy, to to jest farming. In na końcu, a tam to jest farming.
No, a tam...
Czy coś takiego.
No, no ale fajne, tam to jest y, bardziej trochę realistyczne, to można y, drzewa sadzić, zbierać owoce.
No ale grafika tam masakra.
No, tu jest zawalista grafika. Bo to nawet te licencje maszyn nie ma wszystkich, ale są fajne.
Dla mnie, że grafiki nie muszą poprawiać, tylko żeby nowe maszyny dodali.
No, miałbyś patch, ale jeszcze nie ma go na razie.
No bo tak ten... Poprawiam grafikę, to w końcu nie pójdzie na wszystkich komputerach. Każdego nie pójdzie.
No nie.
Ja tu sobie wyrównam.
Teraz będą więcej takie y, aktualizacja maszyn i tak dalej.
Bo już do trzynastki nie ma aktualizacji.
No nie. Ja tu sobie wyrównam troszkę. Ile razy się spuszczałeś do przyczepy?
Spoko, spoko. Trzy. Za każdym kółkiem sobie ten robię.
To chyba zaraz będzie pełne, nie? Troszkę. No bo rzepak to tam mało trochę sypie.
No teraz już będzie. Za każde kółko, co krąży dookoła, to mam pięćdziesiąt pięć procent, dwa, trzy.
A ci powiem, że we dwoje jakbyśmy sieli tym siewnikiem, to już byśmy pół pola zasieli.
No, siedemnaście minut mamy. Bo teraz się skapnąłem, że akcję tutaj mam w prawym górnym rogu, ale wy tego nie widzicie. Mam minuty. I siedemnaście już jest, to jest spoko.
No to ten, najwyżej mi zostawi serwer ten,
No, ja też będę do końca.
żeby nie zanudzać. Tylko będziemy dokończać pracę, nic więcej.
Tak, tak. Nic nie będziemy kupować. Jak będziemy kupować, to tylko na odcinku.
No. I teraz chyba słyszysz, nie? Trochę.
Nie. Dziękuję za te siedemset cztery subskrypcje. Naprawdę to jest mega, mega, mega wrażenie. Te siedemset już wybiło na moim odcinku Ruda tańczy jak szalona, co remiksowałem go. Teraz czekam na milion.
I będzie jakiś specjal.
Będzie.
Może odcinek godzinny?
Któż to wie. Ale ta mapa mi się ogólnie podoba cała. Bo tu masz, bo w niektórych mapach to masz takie drzewa, że przenikasz przez nie.
No jest, jest. Na tym co gra Adamek, nie?
Jedziesz w drzewo, drzewo przenika.
To on przez słup tam można przejechać. No to wielkie jest masakra.
A, on gra na Big Farm chyba, co nie? No to jest mega. A tam mi się troszkę drogi nie podobają. Bo są czarne, jakby dopiero był asfalt kładziony.
A tam te deski takie pomarańczowe takie. A ta G Z ma nagrywać na tej mapie. No.
Holzhausen?
Podobno.
Niech nagrywa. <laughs> Ale nie, super dzisiaj idzie. Action nie muli mi gry, ani mnie nie wywala.
Dobrze. Ja sobie jeżdżę wolniutko, ustawiłem sobie jedenaście na godzinę, bo czasami mnie lag złapie. I trochę ściąga to.
Jeszcze jeden traktor by się przydał. No nawet taki malutki jakiś.
Jeden powiadasz?
Nawet ten najmniejszy na Holland, chociaż do przyczepy. Nie, co to?
Wypożyczymy.
<laughs> Po co? Po co jak mam?
Ale nie wypożyczymy dla mnie, jak będę coś robił.
No ale to kupimy najwyżej.
Bo tam chyba te... No, jakiś taki słabszy.
Dobra, ja jadę po przyczepę. W sumie już będzie koniec odcinka już będzie, nie?
No je... Nie. No, już będziemy kończyć.
No to chodź zobaczyć, ile ja zrobiłem i będziemy kończyć.
Przyjdź tutaj tak. Dobra, stój, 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 zrobię yy, wizytówkę.
Chodź zobaczyć, ile zrobiłem.
Dobra. Mm, już. Tutaj mi do końca nie wysypało. Dobra. Teraz oceniamy Marcina, ile on tam coś porobił.
No ja też miałem.
Laga, laga miałem, dobra, już nie ma.
Tak.
Drugi. Mm.
Jedna czwarta pola jest.
Jest, jest. Dobra. Tak, moi drodzy. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie, skomentujcie. To będzie seria, więc czekajcie na więcej odcinków, a my się żegnamy.
Na razie.
Cześć i czołem.
Na razie.
Żegnajcie.